Siemanko, z tej strony LeoxPL i to jest pierwszy odcinek z Minecrafta na moim kanale. Survival. W ogóle gdzieś zrespiłem. Mapa tu jest. Na tamtym odcinku byłem trochę cicho, ale to było przez gardło. Okej. Co jest z tymi bambusami? W ogóle przed chwilą na telefony wyszła aktualizacja z pszczołami i tym. No i muszę skopać drewno, żeby mnie potwory. Jeśli nie znacie Minecrafta, to sobie zobaczcie, co to Minecraft. Tylko nie ogarnąłem jeszcze kilku rzeczy. Jak się zbiera miód od pszczół, bo dopiero teraz zauważyłem o tej aktualizacji i tyle. W ogóle nie chcę tu być. Jakieś bambusy tu są. Co ja mogę zrobić z bambusów? Z tego co pamiętam, to się robiło patyki. Chyba tak. No tak się robi patyki. Nazbieram sobie ich trochę. No i w sumie jeśli zbiorę tylko trochę bambusów, to od razu wyruszam zwiedzać inne miejsce, bo ja nie lubię dżungli. Okej, już będę sobie gdzieś szedł. Trzeba skraftować trochę rzeczy. Okej, to teraz będę kraftować sobie narzędzia. Miecz, siekiera, kilof.
Czy to się kopie bambusy? Chyba tak. O. Okay. Poszukam innego miejsca niż dżungla. Sadzonki nie chcę. Co jest? Okej, tu się wezmę i wejdę na górę, bo w dżungli nie będę mieć domu. Prędzej na jakiejś pustyni. To serio połowa świata to dżungla? Znowu? Okej. To mam kopać, by nie spadnąć od tej strony, może to zrobię. I... Dobra. Czemu tylko takim małym kawałkiem został? Aj. Poszukam normalnego biomu. Co ja będę robić na takich biomach? Więcej dżungli. Dobra, będę szedł w tą stronę. Jakoś. Chyba jednak nie będę szedł. W końcu jakieś zwierzę. Tylko na normalnym biomie najłatwiej się zdobywa jedzenie. Okej. Znowu dżungla. Nie no, ja tak nie chcę. Idę w tą stronę.
Szkoda, że nie mam kompasu. To bym się kierował na północ. Serio, wszędzie to jest dżungla i ten biom, jak nie pamiętam jak się nazywał. Teraz może idę tym razem w tą stronę. Przynajmniej spróbuję iść. No i chyba zakończę w tym momencie odcinek, bo sama dżungla, jeszcze ten jakiś biom. To jeszcze chwilę poszukam, zobaczę co jest tam na wprost. Chyba pustynia. O nie, nie pustynia. Dobra, to nazbieram trochę piasku przynajmniej. Więcej kurczaków. Ja w tym momencie zakończę odcinek. Zapraszam do moich innych filmów. To pa.